Witam tutaj ponownie wszystkich zgromadzonych przed odbiornikami. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się taką małą, chociaż bardzo ważną usterką. Bo dzieje się tak, że wkładam kluczyk do stacyjki i świeci mi się tylko jedna kontrolka. Ogólnie to porównując z poprzednim odcinkiem, yy, gdzie pokazywałem, jak instalacja elektryczna była podłączona, yy, odwrotnie podłączyłem kontrolki, tak jak to jest w instrukcji. I teraz tak, widzimy, że kontrolka od ciśnienia oleju nam się nie świeci. No i ta kontrolka może nie świecić się z kilku jakichś tam drobnych powodów. Sprawdźmy tak w ramach wszystkiego bezpieczniki. Znajdują się one tutaj, odpinamy klapkę i można przejrzeć wszystkie. Jak się okazuje, wszędzie wszystko łączy. Wszystkie bezpieczniki są sprawne. Więc zamykamy to, bo tutaj jest ok. Następnie wykręcimy sobie tę kontrolkę, żeby dostać się do żarówki. Wyjąłem sobie jeden przewód i tu mam całą tą kontrolkę, a w zamian z tej kontrolki podłączymy sobie tamten plusowy przewód, który idzie do tej żarówki, do próbnika dwunastowoltowego. Podpinamy gdzieś, gdzie jest masa. Nie wiem, chociażby nawet walniemy o tutaj. I teraz tak, załączamy stacyjkę i sprawdzamy, czy plusowy przewód daje nam prąd. Proszę bardzo, prąd dochodzi do tej tutaj żarówki w próbniku. Sprawdzimy, czy jest prąd za żarówką. Proszę bardzo, prąd znajduje się. Zaświeciła się nam żarówka, to znaczy, że gdzieś dalej kabel nie masuje przy czujniku albo jest kabel przerwany. Bo jeżeli do żarówki podłączymy masę, to nam i w próbniku, i w kontrolce żarówka się zaświeci. Dobra, to wiem, że kontrolka jest sprawna, więc dlatego zakładamy ją tutaj z powrotem. Dobra, przechodzimy dalej. Ponieważ przetarty kabel obstawiałbym na samym końcu, także podejrzany będzie czujnik ciśnienia oleju, znajduje się tutaj. I teraz tak, jeżeli ja ten kabel przytknę gdzieś do masy, to żarówka nam powinna się zaświecić. Wtedy wiadomo jest, że padnięty jest czujnik, który nie zwiera styków zawartych w tym oto czujniku. Tylko teraz wszędzie tutaj farba jest i ciężko znaleźć gdzieś tutaj jakąś masę, tak żeby dobrze łączyło. No ale spróbujmy inaczej to zdiagnozować. Czujnik przy uruchomionym silniku powinien rozłączyć styki, czyli nie powinno być obwodu pomiędzy tym elementem a jakimkolwiek innym w masie. Dlatego też weźmiemy sobie miernik, ustawimy na brzęczyk, tutaj w tej oto pozycji, tak kable tu mamy podłączone. I te dwa końce, stykając ze sobą, powinny dawać nam dźwięk. Tak samo jak gdzieś dotkniemy przy masie, dajmy na to tako nawet, to słyszymy, że jest obwód. Mówiąc teraz krótko, w, w czujniku, o tutaj miejsce podłączenia przewodu przy wyłączonym silniku powinno masować z tym elementem. Tak się nie dzieje. Tutaj jak podłączymy dwa kabelki ze sobą, to ok, dzieje się tak. Czyli piszczy brzęczyk. Tutaj brzęczy, tu jest izolator, czyli powinno gdziekolwiek indziej masować. Tak się nie dzieje, więc czujnik jest walnięty. No walnięty w sensie, że zepsuty. Należy go wymienić. Tu widzimy nowy czujnik. Według tej teorii, tak samo jeszcze raz mówię, jeżeli dotknę tutaj tą końcówką, a drugą tutaj, to powinno nam zabrzęczyć. Wtedy jest czujnik sprawny. Tam się tak nie dzieje, ten będziemy zakładać, a tamten wyrzucimy. Do wykręcenia tego czujnika potrzebujemy klucza dwadzieścia dwa. Ja wezmę sobie taki, nasadkę przedłużaną. Do tego jeszcze damy taką przedłużkę, żeby łatwiej było wykręcić. A jakby mało tego było, to weźmiemy sobie, użyjemy takiej oto dziwnej grzechotki. Niektórzy powinni wiedzieć, co to za wynalazek. Także zakładamy i próbujemy.
Proszę bardzo, tu jest po lewej stronie stary czujnik, tu mamy nowy. Gwint taki sam, klucz też taki sam. Wkręcamy drugi. Tutaj gwint jest stożkowy, także samo to, że będziemy dokręcać, będzie nam uszczelniało miejsce tutaj łączenia. Dobra, zaczynamy. Tylko trzeba dobrze zacząć wkręcać, żeby później gwintu nie zniszczyć. Dokręcony jest, to najważniejsze. Teraz tu podpinamy przewód i sprawdzamy. Działa. Teraz wypadałoby jeszcze sprawdzić, czy po odpaleniu kontrolka nam zgaśnie. Działa znakomicie, jest idealnie. Także uważam naprawę za udaną. Jeszcze jakby to czujnik był dobry, to w ostateczności musimy sprawdzić, czy kabel gdzieś nie ma przerwania. Po prostu go trzeba dokładnie przejrzeć, czy nie jest gdzieś urwany. I teraz tak, dodatkowo planuję jeszcze w najbliższej przyszłości założyć jakiś sygnał, jakiś taki dźwiękowy brzęczyk, czy coś takiego a la klakson, żeby brzęczało, jeżeli się ta kontrolka świeci. Równolegle podłączyć razem do czujnika. Chodzi o to, że podczas prac polowych, jak jedziemy, coś robimy ciągnikiem, to rzadko kiedy patrzymy się tutaj na te zegary i jak z, z jakiegoś powodu, no już nie chcę wymieniać jakie przypadki, po prostu tego oleju w silniku nie ma i nagle nie ma ciśnienia w układzie smarowania, no to ta kontrolka się zaświeci. No ale my wtedy się patrzymy tam, czy do tyłu się patrzymy, co się dzieje, a ciągnik tutaj już bez smarowania jeździ, dlatego też sygnał dźwiękowy jakiś dosyć taki intensywny przydałby się. Klakson to nie, no bo przy każdym odpaleniu bym musiał trąbić. No to tak nie bardzo. Coś tutaj w kabinie zamontuję, jeszcze dokładnie nie wiem gdzie, tu, gdzieś tam pod, w instalacji, tak żeby było w trakcie jazdy to słychać. Ale to już temat na inny odcinek. W tym odcinku będę kończył. Jeszcze w przyszłości powiem wam, że tutaj będę coś zakładał, taki zegar. Co? To już nie powiem, ale to będzie w jednym z kolejnych odcinków. A ja się z wami w tym odcinku żegnam. Na razie wam siema, cześć i w ogóle ją.